Siemandero, widzowie, z tej strony Gibi. Dzisiaj taki będzie troszkę chillowy odcinek. Będziemy tylko grać w Bedwars z moim kolegą. Więc stawcie subika, lajka, walnijcie w dzwonka i my bez żadnego przedłużania już lecimy do odcinka.
Siema, siema.
No, tak, zapomniałem. Oto siema, już się z wami przywitał mój kolega, więc no, lecimy do odcinka. Dobra, jesteśmy już na arence, widzowie. Widzowie, znów powiedziałem. O, jakiś koks, o kurde. Widzieliśmy go wczoraj.
No.
Nie, to zobacz, nie no, wychodzimy, nie damy rady, to nie, nie ma szans. Z koksem trzeba. No nie, dobra, nie jest, nie ma koksa żadnego. O. Dobra, widzowie. Zabuduj Bena.
Okej.
Kurde.
Mocny chłop chyba.
A nie, bo chłop ma takie lagi, że masakra.
O kurde.
Ale chłop, że na jednym HP cię zabił? Ale że jak?
Nie, bo wrzucił mnie.
Ty, bo idą na... Ej, ej. Nie możemy pozwolić im, żeby się dostali do naszej bazy.
Idę, idę. Skybase robi. Fortnite.
Fortnite, ale Bedwars. <laughs> Jaka być taka miniaturka. Znaczy opis. Dawaj, no skacz! Proszę bardzo. Droga wolna. Dawaj. Chłopczyku mój drogi. Dawaj. A, bo mu się restuje HP. Dobra.
Dobra, idź sobie. A.
Nie, bo on...
Wojtuś się zabił. Chodź tu, Wojtuś, no chodź, chodź. Idź sobie, Wojtusiu.
A, X.
Ej, bo lecą zieloni.
O kurczę, no nie zauważyłem, sorry. Dobra. Kurczę. Nie wiem co kurczę. <laughs> Nie wiem, dlaczego to powiedziałam. <laughs> Myślę, że dla was poświęcamy, jakby wiecie, bo no, my się dla nas poświęcamy, bo no już jest późno, widzowie. I my na was nagrywamy, wiecie, żeby wy mieliście film na zapas.
Nieważne kiedy.
I naprawdę fajnie. Więc no, dajcie nam tego subika i lajka. Będzie nam bardzo miło, widzowie, więc no. Za wytrwałość, że nam się w ogóle chce to robić, że nam w ogóle, kurde, że po prostu my jesteśmy aż tak, musimy, żeby my staramy się jak najlepiej, żeby ten film oczywiście wyszedł jak najlepiej, bo nie na, a sorry, bo cię zepchnąłem. No, bo to nie miałoby sensu jakby w ogóle, nie, aha, jakby po prostu, no i jak po prostu tego nie lubiłem nagrywać. Więc naprawdę podziękujcie tam, albo w komentarzu coś napiszcie miłego, albo po prostu podziękuję z tym subikiem i lajkiem i dzwonkiem, bo was to nic nie kosztuje, a nam naprawdę tak wspiera, że masakra.
Dużo nas znaczy dla nas.
Co?
Dużo to dla nas znaczy na pewno.
No. Więc no dobra. Tak. Dobra, to chodź do białych.
Ej, bo lecą.
Gdzie? O kurczę.
Złoci.
No to takie skybase to nie dla nas, chłopczyku mój drogi. A TNT będzie mieć pewnie. Jaki bambik z niego. Ja pierdzielę. Ale wywaliło go sam się chłop. <laughs> Sam się chłop zabił nawet. <laughs> Ale beka z niego.
Nie umiem w ogóle tego, dobra, X. No jak wy pójdziecie teraz do nas, jak my pójdziemy do nich, oczywiście, że tak, no jak zwykle. I jak zwykle z dwóch stron, oczywiście. Fajnie wszystko jest. O chłopczyku mój drogi, ale co ty w ogóle jesteś takim bambikiem, że my cię nie widzimy, słuchaj sobie.
Malina.
No kurczę, nie wyrzucaj miecza, no kurde. Nie. Pewnie TNT chłop ma.
Ej, dawaj go. Na górze.
Kurde.
Uciekaj. O nie.
No nie! Ratunku, pomocy!
Malina!
Kurde. Ale z dwóch stron, no ja cię widzowie. Wiecie, jakie spoceńcy grają? O tej godzinie musimy się poświęcać. Jeszcze musimy nagrywać, jeszcze musimy się wkurzać. Naprawdę, naprawdę. Tak jakaś.
Aha, admin.
Gdzie? Moja
No patrz na taba.
Nie, to jest modulator chyba.
Modulator, moderator.
<laughs> Moderator, dobra. Moderator.
Modulator. Modulator głosu?
<laughs> Ojej. Admin zaraz nas zbanuje, że wszystkich zabijamy. A admin jest gdzie? W jakiej drużynie?
Nie wiem, nie patrzyłem na nick.
A też.
Chyba z bridge'a.
Siemano z tej strony. A siemano widzowie. Śmezika, pyk. Pa, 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 au, au, no.
Co robisz?
Nie, Jasiu. Rubik, Jasiu, Rubik, Jasiu, Rubik, Rubik, Jasiu. To jest taki nubek, nubek, taki nubek.
Ale strefa.
O ja ciągle ziewam, nie wiem dlaczego, widzowie, i dlatego.
Zmęczony jestem.
Ja już po prostu przyszedłem do domu o 21. Was to nie interesuje, no w ogóle ja wiem o tym. Pogadamy pierdoły, bo po prostu, nie wiem, jest już późno, widzowie, i musicie nas zrozumieć, że my na przykład, teraz ja będę troszkę mieć chrypkę, mam tak zawsze, nie wiem dlaczego, widzowie, naprawdę nie wiem, ale no po prostu, o kurde, ale mi się chce ziewać.
Ciągle sobie się wam. Tylko nie słyszycie, bo nie wiem, bo tak. A może słyszycie? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, czy wy to słyszycie, czy nie. Bo słyszę wam. Tylko tyle. Więc no. Tyle tylko. O kurczę, bijesz się. Masz plecy. Oj, oj, zabił cię.
Widziałeś mnie?
Widziałem, widziałem.
Nie kupiłem TNT.
Okepam, okepam. Lecimy se na... Siema. Naru. No jak chłop ma 1 HP, widzowie, nie trafiłem. Widzieliście, jak się schował chłop za ścianą? No nie, no nie wytrzymam, no chyba jest, nie, no naprawdę. Myślałam, że będzie mieć na jednego chłopa mniej. Ja pierdzielę, co nam się tak szczerze. To już, jesteśmy już na... No nie, 25 tak straciliśmy, nie wiem czy... Nie mam sił już, naprawdę. Jesteś w sobie, widzieliście to. Widzieliście to. O kurde, widzowie. O my god, ja ciągle się wam. Wy słyszeliście to, co ja. Nie, dobra. O, jesteś, pomoże jeszcze żółty nas idzie, jakby co. Tak do... Ja cię nie wiem, jeszcze chyba. Jeszcze jakiś sposób, oczywiście, jak zwykle. Kurczę. Siemaniu. Kurde. Żyjesz, żyjesz. Dobra. Ma już, że film, taka jedna arena mam, mi się wydaje, że wam starczy, widzowie. No, niestety nie możemy nagrać dłuższego, bo to nam by zajęło bardzo długo czasu, a my jesteśmy już zmęczeni i do następnego odcinka trzymajcie się i pa pa.